Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj kanał Druk trzy D, standardowo warsztat Domidrewno i przed nami kolejna drukarka. Tak jest, dawno nic nie było nowego. No więc pomyślałem sobie, że czas to zmienić i dzisiaj Artillery Hornet. Drukarka, zobaczycie, nie będę zdradzał szczegółów, zobaczycie co i jak. Na początek tradycyjnie pokażę Wam tylko, co jest w opakowaniu. Później to poskładam, a później zajmiemy się wydrukami testowymi. Jedna pianka. Oczywiście tych pianek zawsze jest multum. Naprawdę <clears throat> tutaj myślę, że chińskie firmy już się przekonały, że naprawdę nie warto szczędzić w pakowaniu tych drukarek, bo później jest tysiąc problemów. Drukarki przychodziły poobijane, gdzieś tam coś porobione było dziwnego z nimi i bujanie się z reklamacjami. Myślę, że oni już o tym doskonale wiedzą, że po prostu to nie ma sensu. Lepiej to zapakować pancernie. Dobra, próbuję to wyciągać, próbuję to wyciągać, zaraz zobaczymy. Tutaj mamy całą bramę. Cała brama. Dobra, pianki na bok. Tutaj mamy extruder. Nie, extruder, zaraz zobaczymy. Haha, tutaj mamy hotend. Tak ciekawie zrobiony. No, zobaczymy. No i dobra, i teraz cały spód, elektronika, stół i tak dalej. To już chyba jest wszystko. Dobra. Czyli dużo nie ma, nie? I bardzo dobrze, bo czym mniej tych części jest do składania, tym lepiej. A tu widzę, słuchajcie, że nawet są śruby włożone już w, <clears throat> przepraszam, w te profile, więc wystarczy tylko i wyłącznie je przykręcić do bramy. Więc szacun.
za przygotowanie. Widzę tutaj od razu luzy na stole, więc jest to przygotowane tak, żeby dokręcić te oczywiście mimośrodowe śruby. Dobra, dajcie mi chwilę, poskładam to. Zresztą zobaczycie, w razie czego muzyczkę puszczę, żebyście widzieli co i jak, a ja się zabieram za składanie.
Akcja błysk, jestem już z Wami. Słuchajcie, naprawdę jestem mile zaskoczony tą drukarką. Przeszło przez moje ręce tych takich podobnych konstrukcji, myślę, że z dwadzieścia, jak nie więcej. I ta mnie zaskoczyła jak najbardziej na plus. Dobra. Wydruki na bok. I najpierw o samej drukarce. Jeśli chodzi o design, to jak najbardziej tutaj również jest to na plus, ponieważ ktoś się w końcu pokusił i zrobił coś innego niż wszyscy inni, tak? Czyli mamy tutaj grube, naprawdę, słuchajcie, to tak z trzy milimetry lekko mają te tworzywowe elementy i co tutaj dużo nie mówić, po prostu się to wyróżnia, tak? Dobra, później dalej kolejna rzecz, mamy tutaj dwadzieścia, przepraszam, czterdzieści na dwadzieścia, jeśli chodzi o prowadzenie stołu. Nie ma tutaj absolutnie problemu z tym, żeby to się nam nie bujało. Stół nie jest duży, bo wydruki tutaj maksymalnie mamy dwieście dwadzieścia na dwieście dwadzieścia na dwieście pięćdziesiąt w pionie, więc to nie jest jakiś wielki stół, ale również należy zwrócić uwagę na to, że zobaczcie, tutaj tych wydruków zrobiłem już kilka ładnych i praktycznie nie ma absolutnie śladu. Szkło z tym natryśniętym takim, tymi kropeczkami bardzo dobrze się naprawdę na tym drukuje. Pamiętajcie tylko o tym, żeby wystygł stół, blat, zanim będziecie odrywać wydruki. Kiedy to wystygnie, wydruk praktycznie bez problemu odchodzi sam, odpada i to wszystko. Dobra, rzecz kolejna, to myślę, że ten kształt tutaj hotendu, bo to też jest fajnie zrobione. Mamy tutaj dwa wiatraki do chłodzenia, nie jeden, tylko z jednej strony i z drugiej strony, więc to też mile. Proszę bardzo, tak to wygląda. Czyli mam jeden, jeden wiatrak i tutaj turbina z jednej strony, turbina z drugiej strony. I to chłodzenie, tutaj mamy takie te sloty, gdzie to powietrze nam dmucha i jak najbardziej się to sprawdza. Kolejną ciekawostką jest to miejsce, czyli idą tutaj, słuchajcie, zarówno przewody, jak i rurka P T F E, cyk tutaj i wchodzi do, um, tutaj mamy extruder Titan. Duża zębatka widać, czyli to przełożenie jest naprawdę całkiem spore, więc nie będzie problemu tutaj jakby z brakiem siły pchania tego filamentu.
Cała konstrukcja również jest naprawdę przemyślana, mocno poskręcana. Widzieliście również, że sama budowa tej drukarki była banalnie prosta. Dwie śruby, dwie śruby, kilka wtyczek i gotowe. Nawet, słuchajcie, przemyślano transport tej drukarki i mamy fajną rączkę, dobrze zrobione. Wszyscy tak naprawdę te drukarki przenoszą właśnie w ten sposób, że chwytają tutaj za górny ten element aluminiowy. Kolejna ciekawostka to oś Z. Zauważcie, gdzie mamy silnik. U góry, nie na dole. Większość drukarek ma to na dole, a tutaj zrobi-, zrobiono to u góry. Jest tutaj jest jeszcze jedna rzecz przemycona, czyli to miejsce. Nakrętka na śrubie trapezowej, która ma przenosić tutaj te wszystkie nierówności śruby, a, czyli jeśli tu się coś będzie ruszało, o, widać, widać. Jestem w stanie śrubą ruszyć, a ona tak naprawdę będzie w pionie działać prawidłowo. Tutaj na dole jest luz. Tak to wymyślono. Dobra. No i teraz przejdźmy do wydruków. Wydruków zrobiłem dosłownie kilka, bo na karcie pamięci było tylko i wyłącznie taka kostka testowa. Sprawdźmy, proszę bardzo, zobaczmy, czy jak to trzyma wymiary. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo. No, aż się nie chce wierzyć, nie? Jedna setka, słuchajcie. Jakbym dobrze chwycił, no, jedna setka różnicy. W drugiej osi dwadzieścia dziewięć, tutaj pięć setek różnicy, osiem czy siedem, sześć i w trzeciej osi w Z, proszę bardzo, dwadzieścia, więc idealnie. Dobra, teraz coś trudniejszego. Coś trudniejszego. Ten test faktycznie pokazuje mnóstwo rzeczy, bo zarówno tutaj na przykład te mostki, tak, bridges, które idą bez problemu, bez podparcia na całej długości. Tutaj mamy te słupki, widać minimalne, minimalne nitkowanie. Mam nadzieję, że to będzie kamera mogła pokazać.
Tak cienkie, że nawet suszarką do włosów jesteście w stanie to usunąć. Jeśli chodzi o chłodzenie, zobaczcie również tutaj do samej góry. No może tutaj na tym niższym elemencie, w tym miejscu już się pojawiły jakieś zwisy, no ale w końcu drukujemy bez podparcia, nie? Nawet do siedemdziesięciu pięciu stopni. I cała reszta tak naprawdę tego testu, ja jestem naprawdę pod dużym wrażeniem dokładności. Sprawdzę sobie jeszcze tutaj te średnice tylko, no ale skoro tam było ok, to raczej wszystko tutaj musi być ok. Aha, i jeszcze ważna rzecz, nie było filamentu żadnego w zestawie. Ja użyłem filament jakiś totalny no-name, również chiński i specjalnie właśnie na tym drukowałem, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. No myślę, że naprawdę robi wrażenie ten wydruk testowy. Jeden z lepszych, jaki widziałem. Przy tych najtańszych drukarkach. Pamiętajcie, że to jest taki low-end. No i jeszcze nie mogło zabraknąć Benciego. Benchy wyszedł. Myślę, że naprawdę, naprawdę nieźle. Zobaczcie na przykład na zwisy kabiny. Zacznijmy od góry kabiny. Zobaczcie. Jest idealnie prosto. Dosłownie jakiś mikro, mikro może mikro obwis, ale całość jest naprawdę, naprawdę nieźle zrobiona. Jeden z lepszych benchy. I teraz jeszcze zwróćcie uwagę na te paski na dole. Pamiętajcie, że ja tutaj mam światło u góry i teraz magia. Kiedy to, chociaż tutaj może za mało jest chyba, słuchajcie, ścianek w środku, bo to wygląda, jakby coś prześwitywało z tego filamentu. Więc hmm, no może mógłbym to puścić jeszcze raz, żeby zrobić trochę, tro, trochę to grubsze. Tak czy inaczej, mega estetyczny, estetycznie wykonany wydruk. Dobra. I na szybko wrzuciłem jeszcze w takim razie wazę. Waza jedno, jednoobrysowa. Jak najbardziej zespolenie warstw prawidłowe. Możemy sobie tutaj pościskać, to zobaczyć, czy coś nam nie pęknie. Mega dobrze zrobiona waza.
Także Artillery znowu staje na wysokości zadania i wypuszcza kolejną drukarkę, która po prostu robi doskonałą robotę. Dzisiaj na, na tym zakończymy. Ja postaram się wrzucić troszeczkę więcej testów takich bardziej, powiedzmy, zaawansowanych, czy jakichś projektów, które normalnie realizuję, więc ta drukarka będzie w użyciu. Oczywiście spróbujemy z, in-, z innymi filamentami, no bo na P L A się świat nie kończy. Serdecznie dziękuję. Link tradycyjnie w opisie. Kawał sprzętu gotowy do pracy. Wiecie co? Jeszcze coś Wam pokażę. Bo to jest... Sorry. Już chciałem się z Wami pożegnać, ale myślę, że to warto zobaczyć. Chodzi mi o menu, ponieważ muszę przyznać, że ono również jest naprawdę całkiem zaawansowane. Myślę, że jedno z bardziej rozbudowanych, jakie widziałem w takich e, tanich drukarkach. Zobaczcie zresztą sami. Dobrze, motion, bed leveling. Nawet tutaj to, jeśli chodzi o kwestię poziomowania czy kalibracji stołu. Oczywiście mamy tutaj te pokrętła i tym wykonujemy kalibrację, ale bed leveling, zobaczcie, level bed, jedzie, jedzie, jedzie i mamy dziewięć punktów, które drukarka będzie sprawdzała. Cyk, następny punkt i następny, i następny i tak dalej. I robimy to oczywiście tradycyjnie na kartkę papieru, ale zauważcie, że możemy tutaj również pokalibrować sobie samym pokrętłem. Dobra, ja tutaj zostawię wszystko na zero, bo jest to zrobione prawidłowo. Dobra, leveling down, czyli zakończone. Idziemy w górę i jeszcze zwróćcie uwagę tutaj na konfigurację. Mamy tutaj na przykład zaawansowane rzeczy. Mamy na przykład przyspieszenia, więc rzeczy, których normalnie nie ma. Prędkości. Nieźle, nie? Naprawdę przy tak, <laughs> mówię, cały czas upieram się, że jest to niskobudżetowa drukarka, faktycznie jest to jedna z tańszych konstrukcji, a przemycono tu całkiem sporo. I ostatnią informacją dodam jeszcze tylko to, że ta drukarka jest naprawdę cicha.
trzydziestodwubitowa płyta i naprawdę tej drukarki nie słychać. Słychać minimalnie szum zasilacza i to wszystko. Dziękuję i widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.